Siemanko ludziska, z tej strony Babsu, witam was w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. E, ponownie na deku Cthuma, tylko że na razie jeszcze nie złożyłem kolejnego deku. Chciałbym coś z szamana zrobić, bo naprawdę to, co ostatnio trafiałem na tych szamanów, to jest... to jest bomba. No tylko że kart brakuje, to jest taki jeden minus. Jednak tym Cthumem bardzo mi się fajnie gra.
Ja niczego się nie boję. Oprócz myszy.
Więc yy, oczywiście parę zmian na nim zrobiłem od samego początku, bo
Gotowe.
yy, parę kart mi się nie podobało, brakowało mi yy, na przykład takiego rozbłysku, jeszcze jednego, czy też yy, słowo bólu.
Czuję krew.
<clears throat> osiemnasta ranga, spadłem ostatnio.
Ja niczego się nie boję.
Z szesnastej do osiemnastej te gry jakoś pechowo, pechowo wychodzą.
Oprócz myszy.
No okej. Co to jest w ogóle za deck? O, czyli rozwalam tego.
Czy jesteś moim panem?
Już skończyłeś się witać z widzami?
Tak.
Ostatnio taką fazę miał ten Dave z Trace'em. Tak się strasznie bali tego, co Adam im zrobi. Oczywiście ja ich jeszcze trochę podminowałem tym, że będzie ich ganiał przed po całym serwerze.
<laughs> Ale oni podobno domek stracili, czy coś ten.
Tak.
Dzisiaj, no. Adam.
Wczoraj.
Adam wbija, nie? I się pyta, ej, gdzie jest mój domek? A ten, a oni się tłumaczyli, nie Adam taki wkurzony. Jak to, co z tego, że było ich czterech? Ja sam ich czterech robiłem. A wy we dwóch byliście, nie, nie mogliście.
Uwielbiam krew.
Yy, śmiać mi się chciało tego, nie?
Nie no, powiem ci, że bardzo mnie zdziwiło to, że jeden C cztery zrównali, zrównali praktycznie cały domek z <laughs> ziemią. Łącznie z, z, z ścianami metalowymi i tak dalej. To, to jest po prostu wow.
Tędy.
Tak jak wchodziłem, mniej więcej patrzyłem, jakie są nowości właśnie w Podfordzie i co, jak działa C cztery na ten. Kurwa, daj spokój. Teraz najlepiej w drewnie się budować. Podkładasz C cztery, boom. Nie ma jednej ściany. <laughs> Takie, aha.
Dobra. Wiek myśli, że zrobił przewagę na stole. Niestety. Stracił stronę. Kurde, beznadziejna ręka.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybyła!
Ja.
Czekam na rozkazy.
Dobra. Hmm. Katum.
Strach niesie wyzwolenie.
Czekam na rozkazy.
Ale ogólnie co do te tego Hearthstone'a, co wcześniej gadaliśmy, nie? To pomimo tego, że tutaj mówią, że to jest mimo, że pay, moim zdaniem pay to, pay to play, to jednak e, od wprowadzenia tego dodatku e, trochę się zmieniło, bo wprowadzili tryb standard, w którym e, przygody, karty, które zostały wprowadzone jakiś rok e, temu, pierwsze jakieś tam, pierwsze nowe, nowe karty, e, zostały jakby, nie można ich po prostu używać, nie? Można ich używać w innym trybie, ale jak grasz na przykład na standardzie, no to e, no to, no to ich nie można używać, co spowodowało, spowodowało, że dużo deków, takich potężnych deków, już nie jest grywalnych, nie? Bo masę kart poszło w zapomnienie. Jedynie na, na trybie dzikim można, gra, można nimi grać, bo wszystkie karty są odblokowane.
Oj.
Tak to na standardzie jest ograniczenie. Co dla na przykład nowych graczy już jest jakimś plusem, nie? Tylko nadal jest problem z tym, że właśnie trzeba pakiety dokupować.
No niestety.
Hmm.
No od karcianek mam was, ciebie i Sandała.
A widziałem coś tam u, u niego na kanale, że coś też nagrywał.
Za świętą światłość! Powierz swą wiarę światłości.
Tyriusiek. Okej. Okay. Jeszcze jedno.
Żywię się świat.
No. I teraz tylko cthum niech mi wejdzie do ręki i wygrają gierkę.
Króluje światłość.
Hearthstone jest fajny, tylko aktualnie to jest tak, że fajnie jakbyś miał, nie wiem, znał osobę, która mi jakoś ci wytłumaczy podstawy i poda jakiś deck, który może złożyć i, i, i ten, nie?
Czekam na rozkazy.
To jest takie cyskanie się z tym.
Słyszysz jego zew? Słuchaj uważnie.
Czuję krew.
Najlepiej mają ci, którzy w Hearthstone'a grają od samego początku, nie?
Czekam na rozkazy.
Ale to wiesz, to trzeba grać i grać i grać i grać i grać.
Rozpoczyna się sekwencja grozy.
Nadchodzi!
No, Paladyn nie jest takim wyzwaniem.
Słuchaj!
Miał groźne kartę, ale usunąłem.
Wina.
Z prędkością światła.
Dziwny ma ten deck. Co to jest? Jakby próbował... Um. Gościu gra jakimś... Nie wiem, czy to jest jakiś specjalny deck, czy po prostu gościu ustawił karty, które e, mi się spodobały i... Nie wiem, a to jest fajna karta, to jest... O, są ciekawe, ustawię. Tak, jak nie było jakiejś mocy. No dobra, dziękuję za oglądanie, mi się, że się podobało. Postaram się w nas następny już albo zmienić deck, bo... Bo, bo jest on nudny. Ogólnie u mnie to tak wygląda bardzo biednie, bo jak widzicie, mamy tego maga, to jest mag yy, Mechmage. Tylko że Mechmage niestety w standardzie odpadł. E, bo Mechmage właśnie powstał dzięki goblinom, teraz ich nimo. E, jedynie w dziczy.
Gościnnie był Evilyo.
Właśnie Evilyo. No cóż. Mm, co do następnego odcinka będę chciał zrobić szamana. Będę chciałbym szam szamanem bardzo pograć. I chyba zrobię go nawet totem, nie brakuje mi dużo kart. Eee, to mogę zrobić, to mogę zrobić. Eee, o, to będzie przejebane. Ale chyba na zaklinacza i na tunel, tunelarza mam nawet pomysł. Co do zmiany kart. I będziemy testować. No dobra. Dziękuję za oglądanie, mi się podobało. Jak tak, zostawcie łapkę, subskrypcję i, i o, komentarz. Komentarz jest ważny, bo jak chcę, chciałbym porady co do tego deku. Bo go przemieniałem już pięćdziesiąt razy w ciągu dnia i nie wiem, co w nim zmienić. Dalej coś mi nie pasuje. Oj, no to tyle. Trzymajcie się, cześć.